Patronem programu jest Koło Łowieckie Budok z Pasłęka. Witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj wstęp do odcinka z auta. Dlaczego z auta? Mianowicie jestem gotowy do wyjazdu. Jadę do sklepu myśliwskiego. Troszeczkę, żeby Wam przybliżyć, o czym będzie dzisiejszy odcinek, to już mówię, słuchajcie. Od jakiegoś czasu dzwoniłem po firmach, dzwoniłem po sklepach i chciałem dogadać taki temat, żeby jakiś sklep ewentualnie wypożyczał mi sprzęt termowizyjny czy noktowizyjny na testy. Po co tak chciałem? No bo słuchajcie, mój własny prywatny sprzęt już ma swoje lata, to po pierwsze, nie nagrywa zbyt fajnie, w związku z czym no, ja po prostu chciałem, żeby te moje filmy dla Was były ciekawsze. Niestety po wielu próbach gdzieś tam, no wszystko spełzło na niczym. Być może jeszcze za mało subskrybentów mam, żeby ktoś chciał mnie w taki sposób wspierać, no ale nic to. Postanowiłem w takim razie, że kupię sobie taki sprzęt. No bo żeby jakby to miało ręce, nogi, żeby te filmy moje były ciekawe i żebyście chcieli je oglądać, no to te obrazy muszą być ciekawsze, najkrócej mówiąc. No i słuchajcie, najbliższy sklep u mnie jest to sklep Trofeum w Malborku. Zadzwoniłem do chłopaków, chłopaki powiedzieli, że mają monokulary termowizyjne, żebym przyjechał i że na pewno się dogadamy. W związku z czym siadam w auto, jadę, zobaczymy, co oni tam mają. No i oczywiście wszystko Wam pokażę. Także co? Poczekajcie chwilkę. Myślę, że w 2-3 godzinki uda mi się obrócić. No i zobaczymy, jak zakończyły się moje zakupy. Trzymajcie się. Widzimy się za chwilę.
Witam wszystkich w kolejnym programie Ćwiczymy z Bestą. Słuchajcie, dzisiaj Besty w programie nie będzie, za to będzie no coś innego. Jak widzicie, jestem w sklepie myśliwskim, który znajduje się w mieście Malbork, sklep myśliwski Trofeum, no i przedstawiam Wam kierownika.
<laughs> Mam na imię Jarek. Jesteśmy w sklepie myśliwskim Trofeum, tak jak kolega powiedział. Sklep znajduje się w zasadzie już na obrzeżach Malborka, a dokładnie w Nowej Wsi Malborskiej. Jest to spowodowane tylko i wyłącznie tym, że mamy strzelnicę stricte myśliwską, aczkolwiek mogą tu też u nas trenować strzelcy sportowcy, przechodzić z bronią czarnoprochową oraz kolekcjonerzy broni też mogą u nas postrzelać.
Słuchajcie, dzisiaj natomiast porozmawiamy o sklepie i o konkretnej rzeczy, mianowicie jakiś czas temu mówiłem Wam, że przymierzam się do tego, żeby te moje filmy wyglądały dużo lepiej, no a używałem, że tak powiem, starego modelu termowizji, no i dzisiaj przyjechałem tutaj do Jarka, żeby dopomógł mi, że tak powiem, wybrać lepszy model, żeby te filmiki fajniej wyglądały, żebyście Wy, najkrócej mówiąc, mieli fajniejsze wrażenia. No i Jarek tutaj dzisiaj, mam nadzieję, że doradzi mi, co mam kupić. Ja od razu będę mówił, że ja jestem takim troszeczkę budżetowym gościem, w związku z czym dla mnie najważniejszy parametr to jakość do ceny. I tak będziemy się starali wybrać nowy sprzęt. Jarku, powiedz, co tu przygotowałeś, jak to wygląda i co byś mi polecił ewentualnie.
Na dzień dzisiejszy takich półkowych egzemplarzy, które ja sobie najbardziej cenię, to są egzemplarze termowizji Infiraya oraz Pulsara. Na dzień dzisiejszy z Pulsara mamy tylko ten jeden model na sklepie, ale z Pulsara mamy praktycznie pełną gamę w takich cenach od 4000 do 10,5.
Natomiast trzeba powiedzieć, że jak ktoś chce, to możecie ściągnąć w każdej chwili.
Oczywiście możemy w każdej chwili ściągnąć praktycznie każdy model. Nie zawsze dystrybutor, co prawda, ma u siebie, trzeba czasami chwilkę poczekać, ale generalnie jesteśmy w stanie ściągnąć każdy model termowizji, noktowizji dla każdego klienta, nawet takiego najbardziej wymagającego. Oczywiście ceny te, które są w internecie, powiedzmy sobie szczerze, są cenami umownymi, zawsze możemy się dogadać, to nie jest tak, że chcesz coś kupić, to musisz zapłacić pełną cenę. Jak jesteś naszym stałym klientem, zawsze cię dobrze zrabatujemy.
Rozumiem, czyli rabat dla stałych klientów jak najbardziej.
Oczywiście, jak najbardziej.
No to super, to ja się cieszę, bo ja jestem waszym stałym klientem, kilka razy tu byłem, także mam nadzieję, że już się łapię.
Super.
No to co? Tak konkretnie.
Z tego, co mi mówiłeś, interesuje Cię półka cenowa około 8000 lekko w górę. Ja bym Ci tutaj mógł zaproponować w tej chwili trzy modele.
Infireya E3 Maxa V3, Pulsara XQ35 i E3 Plusa V2. Ja osobiście użytkuję V-Maxa V2
Mhm.
i co mogę powiedzieć o V3? Tutaj poprawili wykrywalność cieplną dwukrotnie, z 50 milikelwinów zjechali do 25, to już jest bardzo dużo, naprawdę fajnie. Co prawda jest to niewykrywalne naszym ludzkim okiem, <laughs> ale tutaj to robi robotę. Każde urządzenie, jak tutaj widzimy, jest już praktycznie na OLEDzie, także jakość mamy obrazu naprawdę super. Co robi tutaj tak naprawdę dla nas myśliwych największą robotę?
Mhm.
Wykrywalność cieplna i detekcja.
Czyli generalnie detekcja. Detekcja, tak?
Detekcja. Wykrywalność ciepła, czyli ta detekcja i wielkość tego piksela.
Mhm.
Jedynie Pulsar odbiega troszeczkę od normy, bo wszystkie już dzisiaj urządzenia, nawet Hikmicro, którego tutaj nie przedstawiłem, bo akurat w tej chwili nie mam żadnego na półce, to już jest 12 mikrometrów.
Mhm.
To już jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze.
Mhm.
Pulsar ma 17, ale tak jak każdy ma jakieś zalety i wady.
Rozumiem. Wady tego oprócz ceny.
<laughs> Wada tego oprócz ceny, powiem tak, ja go użytkuję od 2 lat i generalnie zastanawiałem się bardzo mocno, czy go kupować.
Mhm. Rozumiem.
Dlatego, że ma niewymienną baterię, ale od 2 lat go użytkuję i przez 2 lata ani razu nie miałem problemu z baterią.
Mhm. Z baterią, czyli generalnie
Także tak naprawdę, jeżeli komuś się wydaje, że to jest problem, to nie.
nie trzeba się tego bać.
Już mówię od razu, to nie jest problem.
Okej.
Mi starcza osobiście to urządzenie na około 6 godzin takiego polowania.
Ale takiego ciągłego czy wyłączania?
Ciągłego polowania. Wiadomo, że cały czas nie patrzymy przez to urządzenie, bo raz, że nam się oko naświetla i będziemy później słabiej widzieć, a dwa, że też ta zwierzyna nie cały czas jest w tym łowisku, tylko robimy przegląd łowiska, obejrzymy sobie, co jest i wtedy dokładnie, jak coś znajdziemy, jakiś obiekt, dzika, jakąś inną zwierzynę, podchodzimy sobie bliżej i sobie oglądamy, co tam mamy w tym łowisku.
Rozumiem. Mhm. Rozumiem. Dokładnie. Już używamy innego trochę sprzętu, ewentualnie.
No tak, ewentualnie i często zdarza się, że podejdziemy, obejrzymy, zwłaszcza o tej porze roku, gdzie zwierzyna, że tak powiem, poszerza swój inwentarz.
Ewentualnie. Dokładnie. Mhm.
Co można powiedzieć? V3, detekcja. Oprócz tej plamki, tego piksela, którego wcześniej wspomniałem, czyli te 12 mikrometrów, bardzo dla nas ważny jest zasięg detekcji.
Mhm. Jaki zasięg detekcji ma V3?
I teraz tak, V3, maksymalny zasięg detekcji, gdzie zobaczymy samochód, który gdzieś tam sobie zostawiliśmy w łowisku, to jest maksymalnie 4 km.
Mhm. Okej, a dzik?
Dzik Tutaj zdania uczonych są podzielone, bo producent, zabezpieczając się, pisze 1800 metrów, ale ja z autopsji powiem tak, 1800 metrów plus 1000.
W zależności od... Mhm. Rozumiem. Aha, okej.
To jest sprawdzone i to mogę potwierdzić, to jest sprawdzone.
Rozumiem.
Także około 1800 metrów spokojnie tutaj dzika zobaczymy.
Mhm.
Wiadomo, każdy z nas myśliwych jeszcze wie, jak ta zwierzyna bytuje w łowisku i będziemy widzieć, czy to jest wataha dzików, czy to jest akurat rudel saren.
Mhm. Rozumiem. W zależności od tego, jak się to porusza i tak dalej, czy są plamy gdzieś tam rozproszone, w jaki sposób się poruszają i tak dalej.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Potem jest E3 plus V2. I tutaj plamka jest ta sama, też jest OLED, też jest wszystko super, tylko jest zasięg detekcji. Tutaj zasięg detekcji, tutaj producent podaje 1300 metrów.
Mhm. Czyli mniejszy.
Śmiało mogę powiedzieć, że jest 1800.
Okej.
1800 metrów, że zobaczymy tego dzika. Na około 2,5 km zobaczymy nasz samochód w tym urządzeniu. I jest to też fajne, wystarczające urządzenie, jeżeli wiadomo, w zależności jaki mamy budżet, takie urządzenie sobie kupimy.
Dokładnie.
Jeżeli polujemy tylko i wyłącznie z ambony, tak naprawdę wystarczy nam takie nowe urządzenie, też z Infiraya. Ja sobie tylko przypomnę, to jest AV AP13. Tu jest zasięg detekcji 900 metrów, też ta plamka 12 mikrometrów.
Więc zambony wystarczająco.
Jak z ambony, to jest wystarczająco z ambony i ja ponadto, bo tak naprawdę 900 metrów zobaczyć to jest bardzo dużo.
Mhm.
To zobaczymy całe łowisko, które jest, jeżeli mamy obwód polny, to zobaczymy praktycznie wszystko.
No, dokładnie. A to, co jest dalej, to i tak nam by się nie chciało iść tak naprawdę po to.
No zdarza się, że już podchodziłem nie raz.
Chyba, <laughs> rozumiem. Chyba że jednego dnia zobaczyć, a drugiego dnia przesunąć się i poczekać na zwierzynę.
Też tak można, tak, i poczekać, dokładnie.
I poczekać na zwierzynę. Czyli tak, V3 zasięg, tak najkrócej mówiąc, 1800 metrów, co podaje producent, V2 1300 metrów, to podaje producent.
Tak. 1300 metrów. Tak.
Tutaj, co to jest za model? Jeszcze raz powiedz.
AP13, AFO.
Dobrze, i tu jest 900 metrów.
To jest 900 metrów.
Dobrze.
No i oczywiście jeszcze mamy Pulsara, którego ewidentną zaletą jest na pewno to, że ma wymienną baterię. To, co wspomniałem na początku, ale tutaj zasięg jest 1300 metrów.
No dokładnie. Okej.
I ta plamka, ten piksel termiczny to jest wykrywalny 17 mikrometrów.
Okej.
Przyznam szczerze, jest to fajne urządzenie, fajne do ręki, ale ja pozostanę przy moim Infirayu.
Rozumiem. No ja wam powiem tak, tak mówiąc szczerze, oglądałem troszeczkę w internecie i jakby zanim tu przyjechałem, to troszeczkę już się zorientowałem. No myślę, że ta trójeczka to jest taka jakość do ceny, myślę, na chwilę obecną dosyć fajna, nie?
Tak. Są jeszcze wyższe modele E6. Oczywiście cena jest zdecydowanie wyższa i przyznam szczerze, też to jest taki produkt, który ściągamy dla bardzo wymagającego klienta.
Ale to już nie na moją kieszeń. Mhm.
No, jeżeli ktoś chce dużo więcej widzieć, kupuje sobie taką E6 i też jest zadowolony.
Rozumiem. Rozumiem, rozumiem. Z drugiej strony tak sobie myślę, że różnica między trójką a dwójką to jest jaka w cenie? Znaczy to ile tam jest?
Tą plusem, tak? To jest 1500 zł.
Tak, 1500 zł. No to jeżeli kupujemy, tak sobie myślę, na 2-3 lata taki sprzęt, to może warto, no na dwa to minimum tak naprawdę.
2 lata to jest minimum, a tak jak powiedziałem, ja z moją V3 poluję już 2 lata i naprawdę to jest, i na spokojnie daje radę.
To jest minimum, nie? I na spokojnie daje radę. Więc może warto, jeżeli to rzeczywiście nie wymienia się tego co rok, dołożyć troszeczkę i już mieć sprzęt, z którym będzie fajnie polować, tak naprawdę, nie?
Tak, oczywiście. No fajną zaletą jest też to, że jednym przyciskiem sobie włączamy ten tryb standby, że go wyłączamy, on cały czas nam nie pracuje, nie korzysta z tej baterii.
Mhm. Nie ciągnie prądu, dokładnie.
On minimalnie ciągnie, wiadomo, prawda, ale nie ciągnie cały czas.
Mhm.
Dlatego, tak jak wspomniałem na początku, to urządzenie jest napisane 6 godzin, ale ono spokojnie na te dwa polowania nam starczy bez ładowania.
Dokładnie.
I co jeszcze jest fajnego, zdarzyło mi się, że już zaraz zapomniałem naładować urządzenie, jadąc w łowisko, <laughs> blisko nie mam co prawda, bo około 25 minut muszę jechać, podłączając go pod ładowarkę, tutaj jest standardowy, pod samochodową USB, tu jest już teraz taki ten standard zrobili typu C.
Mhm. Pod samochodową USB. Mhm. Mhm.
Jestem w stanie naładować go do kilkudziesięciu procent szybciutko, także wystarczy nam na całe polowanie.
Także wystarczy ewentualnie. Dokładnie. No ja powiem Wam tak, słuchajcie, tak naprawdę to skłaniam się ku tej V3, no bo rzeczywiście, jeżeli już wydać pieniążki, to, no to raz i jakby nie wracać do tematu. Myślę, że na parę lat to starczy. Dzisiaj tak generalnie, bo to jest to, co tu nagramy, to jest pierwsza część, a ja już dzisiaj nagram widzom, jak to wygląda w łowisku tak naprawdę i będzie można zobaczyć tą drugą część. Także myślę, że ta V3 będzie fajna i się skuszę, ale na pewno będę zadowolony.
Na pewno będziesz zadowolony.
Ja już troszeczkę patrzyłem, wyszedłem już widziałem, że będę zadowolony w porównaniu do tego, co mam. Ale jeszcze tutaj mamy, słuchajcie, oprócz termowizji coś,
Mamy takie
nasadki.
nasadki noktowizyjne. Już wiemy, że pojawi się jeszcze w ogóle całkiem nowy model tej nasadki SPLRF, czyli z dalmierzem. Ona nie będzie droga, bo będzie kosztowała około 3800 zł, ale po nasadce tej 007 P, czyli tej pierwszej, pojawił się model S.
Mhm. Tej pierwszej.
Ten model S charakteryzował się tym, że zrobili baterię pionowo, dzięki czemu tak, skrócili, to jest jedna sprawa, ale zdarzały się przypadki, że przy strzale potrafił się wyłączyć, ponieważ bateria przy odrzucie rozłączała się.
Mhm. Skrócili go. Rozumiem. Mhm.
Tutaj to poprawili.
Skrócili, dzięki czemu zdejmując nasadkę z lunety, dalej mamy ten sam skład do karabinu, nie musimy na nowo przestrzeliwać broni.
Dokładnie. Mhm.
Teraz wypuścili, od kilku tygodni jest na rynku model SP. Poprawili w nim jakość obrazu. To też się liczy dla nas myśliwych, bo lepiej możemy rozróżnić, czy strzelamy do lochy, czy do odyńca.
No dokładnie. To ważne.
Niby możemy, pozwalają nam, ale wiadomo, etyka myśliwska, to tak, nie idziemy w tą stronę.
No nie, nie, nie idziemy w tą stronę. No dokładnie.
Co jeszcze dołożyli? Tutaj nakrętkę od baterii założyli na takim krętliku, dzięki czemu nie zdarza teraz się już
Żeby zgubić nakrętkę.
gubienie nakrętki.
Mhm.
No i w zasadzie o tych modelach nasadek mógłbym powiedzieć tyle. Oczywiście w sklepie dostępne są jeszcze lunety. Ta nowość, która się pojawiła,
Ja Wam odsłonię, słuchajcie, bo zobaczcie, tu jest ściana i to są lunety, lornetki, tu jest termowizja, noktowizja.
lunety z Parda z dalmierzem, bez dalmierza, z iluminatorami 850, 940, tym widzialnymi, niewidzialnymi dla zwierzyny.
Mhm.
No i teraz tutaj tak mogę podpowiedzieć, tylko furorę robi ten model Parda.
Aha.
Można go zamontować już teraz praktycznie na każdym karabinie, trzymając montaż na szynę Picatinny,
Rozumiem.
bo nie, ten poprzedni model 008S nie dało się zamontować go na każdym karabinie.
Rozumiem.
Firma Part wyszła z propozycją takiej lunety i jest ona bardzo lekko, waży około 700 gram. No ją naprawdę godna polecenia.
Godna polecenia.
Jedyna wada, troszkę wąski ma zakres widzenia, pola widzenia, tak, trochę tak, niewielki.
Pola widzenia. Pola widzenia. Niewielkie pole widzenia.
Ale tak poza tym bardzo fajne urządzenie, przede wszystkim lekkie.
Mhm.
A wiadomo, jak dużo chodzimy po łowisku, to waga robi swoje.
Dokładnie. To jest, waga robi swoje. Jak idziemy z podchodu czy gdzieś tam, to ta waga robi swoje.
Tak.
No dobra, słuchajcie. Co ja mogę tu powiedzieć? Kilka ważnych rzeczy tak naprawdę. Nie będę się decydował na tą V3, bo pooglądałem troszeczkę i tak jak Wam powiedziałem, dzisiaj już Wam ponagrywam, jak to wygląda w tym łowisku. Raczej będzie to wyglądało fajnie. Co jeszcze, słuchajcie, zapraszamy tak naprawdę do sklepu Trofeum. Fajni ludzie. To, co Jarek powiedział, tak naprawdę ceny, które tutaj mają, są cenami umownymi, tak?
Umownymi oczywiście.
Więc tutaj naprawdę można się dogadać i można kupić w fajnych cenach różny sprzęt. Oprócz tego, słuchajcie, no, pokażę Wam to jakby, bo nagrałem jak tylko wszedłem, naprawdę bardzo dobrze wyposażony sklep. Można tu, słuchajcie, fajnie, naprawdę, zresztą widzowie zobaczą, można tu dostać wszystko, od akcesoriów dla psów, po jakieś karawki, po bardzo dobre ubrania myśliwskie.
Dziękuję.
Wszystko tak naprawdę. No i można kupić oczywiście broń. Tam też nagrałem.
Tak.
Tej broni jest sporo. No jeżeli coś nam trzeba, to tutaj sklep wiem, że chłopaki ściągają bez żadnego problemu. Także co?
Oczywiście.
No zapraszamy, słuchajcie, do sklepu Trofeum. Chyba na chwilę obecną wszystko. Pokażę widzom, Jarku, jak to wygląda. Sklep godny polecenia.
Dziękuję.
Fajni ludzie, jeszcze raz powiem, miło zostałem przyjęty.
Tak szybciutko, mogę dwa słowa?
Pewnie.
Oczywiście, dzięki. Tak, jeżeli kupujecie u nas broń, oczywiście przystrzelanie i montaż, usługa montażu jest w cenie. Jest tutaj zawsze mamy taką małą, małą rusznikarnię, nie jest to może taka w pełni funkcjonalna, ponieważ nie mamy takiego profesjonalnego rusznikarza, ale podstawowe rzeczy robimy na miejscu, montujemy lunety, optykę jak szalaką, przystrzeliwujemy, mamy oś strzelecką na 100 metrów.
Czyli kompletna usługa tak naprawdę.
Kompletna usługa, tak.
Jeżeli chcecie kupić broń, lunetę, cokolwiek, przyjeżdżacie, wszystko jest zrobione.
I oczywiście premiujemy stałych klientów.
Dokładnie, dokładnie. No to co, Jarku? Mam nadzieję, że nagram dzisiaj to w łowisku i będziesz oglądał nasz odcinek.
Jak zawsze.
Także słuchajcie, no i co? Tymczasem my żegnamy się z Jarkiem z wami. Nie, tak jak powiedziałem, zobaczymy, co to cacko potrafi. Mam nadzieję, że już będziecie mieli fajne, naprawdę w dobrej jakości filmy. Dzięki, Jarku.
Dziękuję Ci.
Wszystkiego dobrego. Darz bór.
Połamania w łowisku.
Dzięki.
Darz bór.
No i słuchajcie, jestem z powrotem. Udało się obrócić w 3 godzinki. Na miejscu nakręciliśmy Wam z Jarkiem krótki filmik. Co prawda może, albo inaczej, miał być krótki filmik, wyszedł 17-minutowy, także troszeczkę tego będzie. Jarek w tym filmie przedstawił tak naprawdę sprzęt na moją kieszeń, w moich możliwościach. Sprzętu tego było tam więcej, więc jeżeli ktoś miałby zasobniejszą kieszeń, to do wyboru, do koloru, no i oprócz tego oczywiście Jarek może wszystko ściągnąć, co wy tylko tam sobie zamarzycie. W filmie to nie padło tak naprawdę, więc już mówię Wam, co wybrałem. Zanim jeszcze może pokażę, to powiem, że ja już jechałem tam z konkretnymi preferencjami. Dlatego, że zawsze zanim cokolwiek kupię, a to nie są małe pieniążki tu w przypadku monokularów, to rozeznaję się w internecie, że tak powiem. Czytam, zgłębiam temat, no i tu pojechałem po konkretną rzecz, słuchajcie. To była tylko kwestia, który model wybiorę. No i już Wam pokazuję, na co padł wybór, żeby wyostrzyło. Infiray E3 V3.
Słuchajcie, całkiem wydaje mi się fajny sprzęt. Myślę, że przeskok z mojego starego będzie całkiem spory. No ale tak też jakby rozumowałem, że jeżeli robić przeskok, to naprawdę na coś sporo lepszego, bez sensu zmieniać na coś tylko troszkę lepszego. W związku z czym rozeznałem się w internecie, zobaczyłem, jak to wygląda, aczkolwiek wiem, że to, co jest pokazywane, bo jakby testowałem na innych sprzętach, że to, co jest pokazywane w internecie, czyli te nagrania z tego sprzętu, nie oddają prawdziwego obrazu tego i tak naprawdę w rzeczywistości wygląda to dużo lepiej. Dlatego wiem, że tutaj będzie to wyglądało podobnie. No i mam nadzieję, że w końcu zobaczycie, że tak powiem, fajne i ciekawe filmy. Co jeszcze? Co jeszcze? Żeby uciąć głupie komentarze i różne tam rzeczy, to słuchajcie, sprzęt jak najbardziej kupiłem, nie dostałem, nie wypożyczyłem. Choć powiem <laughs> szczerze, że taka forma odpowiadałaby mi bardziej, no bo jednak to nie są małe koszty. No ale co, żeby już tak nie przedłużać. Wieczorem w łowisko, nagram Wam filmy, zobaczymy, jaka jest jakość tych filmów. Pewnie dzisiaj jakby całego zakresu możliwości tego sprzętu nie pokażę, dlatego że najkrócej mówiąc, no trochę czasu musi minąć, zanim ja się nauczę to, że tak powiem, dostrajać optymalnie. Także na ile mi dzisiaj wyjdzie, słuchajcie, zobaczycie filmy z dziś. No i mam nadzieję, że od tej pory te moje programy będą dla Was ciekawsze, że będziecie ze mną, że będziecie oglądać ze mną i z Bestą oczywiście, bo jakby za chwilę będą zasiewy, będziemy polować na dziki, później będą kozły i jakby przejdziemy z Bestą przez wszystkie sezony i będziemy polować z tym psem i korzystać z jego pomocy, na ile będzie potrzeba i oczywiście pokazywać Wam to. No to słuchajcie, czekamy na filmiki, jadę w łowisko, pokazuję. Tymczasem trzymajcie się, darz bór.